The vast majority of critics today who deny the creation of this world by a self-existent eternal God appeal to some kind of beginning to all of reality that comes from nothing.
Zdecydowana większość dzisiejszych krytyków, zaprzeczających stworzeniu tego świata przez samoistnego wiecznego Boga, odwołuje się do jakiegoś rodzaju początku całej rzeczywistości, który pochodzi z niczego.
And when you say to me that the universe was created by chance, you've taken a perfectly good word to describe mathematical possibilities and now informed it with magical power.
A kiedy mówisz mi, że wszechświat został stworzony przez przypadek, to używasz doskonale dobrego słowa, aby opisać matematyczne możliwości, a teraz nadałeś mu magiczną moc.
What are the chances that anything can happen by chance?
Jakie są szanse, że cokolwiek może się wydarzyć przez przypadek?
Nothing can happen by chance, because chance cannot do anything.
Nic nie może zdarzyć się przez przypadek, ponieważ przypadek nie może nic zrobić.
I once had a discussion with a professor at Harvard who said to me the universe was created by chance.
Prowadziłem kiedyś dyskusję z profesorem Harvardu, który powiedział mi, że wszechświat został stworzony przez przypadek.
And I pushed him a little bit on this, used a coin to illustrate the problem.
Przycisnąłem go trochę w tej kwestii, używając monety do zilustrowania problemu.
I said, if I have a 50-cent piece and flip it up in the air, what are the chances that it comes up heads?
Powiedziałem, jeśli mam 50-centówkę i podrzucę ją w powietrze, jakie jest prawdopodobieństwo, że wypadnie reszka?
And he says 50-50. I said, okay, how much influence does chance exert on the flip of the coin?
On na to pół na pół. Powiedziałem, okej, jaki wpływ na rzut monetą ma przypadek?
He said, what do you mean? I said, well, the way it comes up heads or tails is determined by how much pressure is exerted on it, what the density of the atmosphere is, how many revolutions it takes, and so on, whether you catch it here, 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 and whether after you catch it you turn it over or don't turn it over.
Odpowiedział, co masz na myśli? Powiedziałem, cóż, to czy wypadnie orzeł czy reszka zależy od tego, jak duży nacisk jest na nią wywierany, jaka jest gęstość powietrza, ile obrotów wykonuje i tak dalej, czy złapiesz ją tutaj, czy tutaj, czy tutaj i czy po złapaniu odwrócisz ją, czy nie.
So those are all the variables.
To są wszystkie zmienne.
How much influence does chance have?
Jak duży wpływ ma przypadek?
And he still didn't get it. I said, well, look, if you're using the term chance to talk about mathematical possibilities, it's a perfectly useful term.
Nadal tego nie rozumiał. Powiedziałem, słuchaj, jeśli używasz terminu przypadek do mówienia o matematycznych możliwościach, to jest to bardzo użyteczny termin.
The term chance is a meaningful word. But when we ascribe to chance a power to do something, we are saying that chance is something.
Ale kiedy przypisujemy przypadkowi moc zrobienia czegoś, to mówimy, że przypadek jest czymś.
Now, what is it?
Czym on jest? Czym jest ten tajemniczy czynnik X, który sprawia, że wyrzucona moneta pokaże reszkę lub orła?
To come up tails or heads. And he still looked at me, and I said, wait a minute.
Wciąż na mnie patrzył, a ja powiedziałem, chwileczkę, kontynuowałem.
I said, chance cannot do anything because chance is not anything.
Przypadek nie może zrobić nic, ponieważ przypadek nie jest czymś.
For something to act, it must first what?
Aby coś działało, musi najpierw co?
Be.
Być.
And chance is not a thing.
Przypadek nie jest czymś, jest niczym.
It's no thing. It's nothing. And when you say to me that the universe was created by chance, you are saying the same thing as saying the universe was created by nothing.
Kiedy mówisz mi, że wszechświat został stworzony przez przypadek, to tak jakbyś mówił, że wszechświat został stworzony przez nic.
And you've taken a perfectly good word to describe mathematical possibilities and now informed it with magical,
Użyłeś doskonale dobrego słowa do opisania matematycznych możliwości, a teraz nadałeś mu magiczną moc.
giving it ontological status, giving it power to do something when it is not anything.
Nadając mu ontologiczny status, nadając mu moc do robienia czegoś, podczas gdy jest niczym.
And that is the principal idea that is used as a substitute for creation.
I to jest główna idea, która jest używana jako substytut stworzenia.
Now, I know there are some who argue that the universe is eternal and always has been here.
Wiem, że są tacy, którzy twierdzą, że wszechświat jest wieczny i zawsze tu był.
That's another question.
To inna kwestia.
But the vast majority of critics today who deny the creation of this world by a self-existent eternal God appeal to some kind of beginning to all of reality that comes from nothing.
Ale zdecydowana większość dzisiejszych krytyków, którzy zaprzeczają stworzeniu tego świata przez samoistnego, wiecznego Boga, odwołuje się do jakiegoś początku całej rzeczywistości, który pochodzi z niczego.
It's the rabbit out of the hat, without a hat, without a rabbit, without a magician.
To królik z kapelusza. Bez kapelusza. Bez królika. Bez magika.
It's worse than magic.
To gorsze niż magia.
It's pure mythology.
To czysta mitologia.